Witam serdecznie szanownych Państwa. Dariusz Loranty, początkujący youtuber. Szanowni, jest taki zwyczaj, że z okazji świąt składamy sobie życzenia. Ja oczywiście nie jestem aż tak rozległym youtuberem, żeby składać życzenia na święta, ale z całą pewnością życzę Państwu wszystkim dobrze. Natomiast składam życzenia poświąteczne. Składam życzenia wszystkim, o których powiem za chwilę, że fajnie być sobą i nigdy nie należy się wstydzić siebie i miejsca, skąd się pochodzi. Proszę Państwa, opowiem Państwu historię, która miała miejsce w Wielką Sobotę. Większość świąt spędzam w swoich rodzinnych stronach, czyli praktycznie wzdłuż Kamiennej. Rodzina jest od Opatowa po Ostrowiec, Kunów, Starachowice i do Skarżyska włącznie. Więc zawsze święta spędzam w tym rejonie. Sytuacja miała miejsce, gdy byłem ze święconką w kościele świętego Michała w Ostrowcu Świętokrzyskim. Oczywiście ta historia ma prawo wydarzyć się w każdym innym miejscu i w każdym kościele. Gdy byłem z synami i postawiłem do poświęcenia swój koszyczek, zauważyłem przenikliwy wzrok. Ktoś na mnie patrzył. Znają Państwo to zjawisko, jak się wpatrujemy w kogoś, a właściwie my odczuwamy, gdy ktoś wpatruje się w nas. Ja taki wzrok czułem. Minęła długa chwila, właściwie już poświęcące, po akcie poświęcenia zobaczyłem ukradkiem obserwującego mnie młodego człowieka, tak około 30 paru lat. Ale tym razem jak ja rozpoznałem, że to on, głęboko się schował, zadumał się w modlitwie, skierował głowę w kierunku ołtarza. Rozumiem go. Po dłuższej chwili przypomniałem sobie sytuację. Było tak. Parę miesięcy temu prowadziłem szkolenie w bardzo dużej firmie na terenie Warszawy. W przerwie, jak to w przerwie, ludzie prowadzą dyskusję. Ja byłem takim dziwadłem podkreślającym, że jestem chłopakiem z Kieleckiego, z prowincji. Prowadziłem szkolenie z zakresu bezpieczeństwa, opowiadałem, jak się zachowywać, co należy robić w różnych sytuacjach. W kolejnych przerwach podchodziły do mnie osoby interesujące się tą tematyką i rozmawialiśmy o różnych rzeczach, o przemianach społecznie. I chciałem Państwu powiedzieć, byłem takim obiektem, dziwadłem, takim słoikiem, który się nie wstydzi słoikowania. Wszyscy dookoła nowocześni mówili, jak to u nas w Warszawie, mówili o tym, co ci przyjezdni, znaczy słoicy, bo za moich czasów byli przyjezdni, jaki to zły wpływ mają na bezpieczeństwo Warszawy. Jednym z tych ludzi był ten człowiek. Nie pamiętam dokładnie jego roli w tej dyskusji, ale z całą pewnością nie powiedział, że jest z Ostrowca. Wstydził się.
Ta sytuacja mogła się odbyć, mogła mieć miejsce w każdym kościele. I ja chciałem wam życzyć, że fajnie być sobą. Parę lat temu Ewa Farna na Zaolziu prowadziła taką kampanię, żeby Polacy nie wstydzili się być sobą. Fajnie i warto być sobą. A w szczególności my, pochodzący z ziemi wzdłuż biegu Kamiennej, z Sandomierz. Proszę Państwa, fantastyczne miasto, siedziba książąt i władców. Opatów? Co za cudowna miejscowość. Któraż miejscowość w Polsce ma wieżę Tudorów? Tylko oni. Ostrowiec, Boże jedyny. Legenda historii polskiego hutnictwa. Nie tylko hutnictwa, tam były kopalnie. Tradycje robotnicze tak silne, że proszę Państwa, dochodziło do dodatkowych powstań. Republika Ostrowieckiego. Dalej, wzdłuż Kamienne, Kunów, proszę Państwa. To dopiero gród, gdzie panny wolały się czasami utopić, niż kunowiaka na swej drodze życiowej spotkać. Jedziemy dalej wzdłuż Kamiennej. Starachowice, proszę Państwa. Legenda walki wrześniowej, fabryka uzbrojenia, przemysł, który spowodował zmotoryzowanie ciężarówek w tym kraju. Rozwój gospodarczy. Dalej mamy Skarżysko, mechanika precyzyjna, broń. Broń. Proszę Państwa, w każdej z tych miejscowości, gdy spojrzymy przez pryzmat ich tradycji i naszego w tych miejscach, są naprawdę powody do dumy i warto być sobą. A te wszystkie miasteczka i wsie dookoła, to naprawdę nie warto być sobą? Te partyzanckie historie powstańcze. Proszę Państwa, spójrzmy na siebie, spójrzmy na to, skąd pochodzimy i spójrzmy, gdzie aktualnie jesteśmy. Warszawa to miasto przyjezdnych. Warszawa, Łódź, Kraków to różne miejscowości, ale to my, przyjezdni, dziś zwani słoikami, ją tworzymy. Warto być sobą, fajnie być sobą i wszystkim tego Państwu życzę. A w szczególności tym, którzy tam pojechali za pracą. Naprawdę jest fajnie być sobą, wiedząc, skąd się pochodzi. Czasami trzeba walczyć. I tego Wam życzę, bo fajnie i warto być sobą.